Dzień kolejny, co za pośpiech. Pakujemy się i ciśniemy za chwilę na lot... Co ja mówię? Jakie lotnisko? Na dworzec autobusowy.
Znowu kłamiesz po prostu jak zwykle.
<laughs> Na dworzec autobusowy i jedziemy do Lizbony. No i cholera, jeszcze bym zapomniał GoPro, no ale na szczęście sobie przypomniałem w ostatniej chwili, że w siedzeniu zostało GoPro. No dobra, to jesteśmy w Lizbonie. Uważaj. I zaczynamy przygodę lizbońską.
Ostry widok knajpy mamy.
Portowa dzielnica, wszystko ma słony smak. No i jesteś, jesteśmy w Santa Apolonia w Lizbonie.
I muzeum militarne mamy.
Przed nami Muzeum Militarne, za nami wycieczkowce. No i co? Przyjechaliśmy tu za pięć euro metrem, a za siedem euro mogliśmy podjechać pod same drzwi.
A Lizbona jest na górkach.
Boltem. A Lizbonka to jak Beskidy. Ty słuchajcie, zobaczcie jaki numer. Poszedłem do sklepu i kupiłem Coca-Colę
Zasapałam się.
prosto z Polski. Zasapałem się, bo tu pod górę jest. Co oni to nie mają fabryki z Coca-Colą? Przywożą to kurde z Polski? Z Warszawy? No to jest numer dopiero, co?
Cześć.
Przylaz, przylaz. czterdzieści minut szukał miejsca, żeby zaparkować furę.
Ola.
Zaparkował. Może za darmo okaże się za...
Morda moja. Słuchajcie, wsiedliśmy sobie tutaj do tramwaju, zapłaciliśmy po trzy euro od głowy, ale nie wiem, gdzie jedziemy. Gdzie jedziemy? Ktoś odpowie na to pytanie? <laughs> Nikt nie wie. Jedziemy gdzieś, jedziemy gdzieś do góry. W ogóle mieliśmy szczęście, bo pan nas wziął poza przystankiem. Rodzina w komplecie.
W rozecie.
Jak się bawimy, Monia, w Lizbonie, powiedz mi?
Doskonale, niesamowicie, co za wrażenie.
Tak? Jajecznica była dobra na śniadanie.
Mhm, mhm.
Sebek sam wybierał najlepsze jajka.
I kurki.
I, i był boczek nawet. O, kurde, ale pyszne wszystko było. Mówię wam. Przyjeżdżajcie do Lizbony, za trzy euro można cały dzień w tramwaju sobie pojeździć. A tu jest nasz organizator.
Fantastycznie jest.
Słuchajcie, to jest niewiarygodne, ale ten gość wykopał konia z piasku.
A tego nosorożca to myślisz, że nie wykopał?
I to jest... Mister! Tu dorzucam. Ja się dorzucam do tego konia, bo to jest ancient koń wykopany trzy tysiące lat ma. Klara, ile ten koń ma lat? Ile? Jeszcze raz powtórz.
Trzy tysiące?
trzy tysiące ma, on go wykopał tutaj w piasku. Powiedz, on tu trzy tysiące lat siedział.
Ale co? Ej, on był pod piaskiem?
Pod piaskiem był ten koń.
Klarcia, ja cię proszę.
trzy tysiące lat.
Pan stworzył tego San Francisco, tam po prostu to jest rzeźnia.
Tak myślę. Golden Gate? A nie wydaje mnie się. Nie wiem, czy kiedyś słyszeliście syreny, jak śpiewają, i to są właśnie syreny. I żeby nie było, że Lizbona to tylko same apartamenty, to też tak ludzie mieszkają. Zobaczcie. Słuchajcie, jesteśmy w sklepie z sardynkami. Kupiliśmy tutaj puszkę ze, z jakimś swordfishem, nie wiem. No i wreszcie trafiliśmy do porządnego sklepu. Są tu maszyny do lichoty.
No powiem wam, że to jest petarda.
Można, można sobie tutaj kupić czajniczek z miedzi.
Może mają czyścik do y, tego.
Do czego? Czyścik do rurek?
Do języka.
Czyścik do... Bierzmy tego za sto dziewięćdziesiąt pięć euro. Słuchajcie, z tego bimber wyjdzie jak ta lala.
Do wody.
Jeździmy sobie wesoło po Lizbonie.
Co tu mówi pan?
Ale tam jest jakaś główna ulica przynajmniej.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Może jakiś.
Wreszcie ta jazda autem coś nam dała, jakiś widok.
No właśnie. Jaki most piękny.
No właśnie, o nim mówimy.
Wow.
Ale
Czekaj, noga.
Tak, pokazuję.
No see a lot of the world can do and break my heart in two. There's a
Jak kurwa?
A tu mamy miejscówkę dla instagramerów. Wszyscy się tu pchają. O. O.